Zaczynamy od zaostrzenia protestów w warszawskich szpitalach. Strajkuje osiemnaście placówek, od jutra dołączą dwie kolejne. Dyrektor Biura Polityki Zdrowotnej mówi wprost, tak źle w stolicy jeszcze nie było. Wielu pacjentów nie kryje oburzenia. Olimpia Tryzna.
Do strajkujących już szpitali dziecięcych przy Litewskiej i Działdowskiej jutro dołączy Niekłańska. Lekarze ogłaszają bezterminowy strajk. Odwołano planowane zabiegi, przyjmowane będą tylko nagłe przypadki.
Ja też jestem w sytuacji, że przywiozłam teściową tutaj do szpitala i to jest trzeci szpital. Także nie wiem, co będzie dalej.
Jutro protest zaczyna też szpital ginekologiczno-położniczy przy Karowej. Odwołano wizyty w części poradni.
Założenie strajkowe takie właśnie jest, żeby utrudnić dostępność do usług medycznych po to, żeby zarówno rządzący, jak i obywatele tego miasta zorientowali się, że coś jest nie tak.
Granice tolerancji i wyrozumiałości pacjentów kończą się. Chorzy zaczynają się buntować.
Strajk strajkiem, ale to nie znaczy, żeby ludzie czekali po pięć sześć godzin na przyjęcie przez lekarza, bo oni mało zarabiają. Im się bez przerwy im się mało zarabia. No.
Zakłady pogrzebowe będą miały co robić chyba.
Szpital przy Karowej nie przyjmie pacjentek na oddział obserwacyjny i na badania diagnostyczne. Pomysłu na rozwiązanie sytuacji nie ma dyrektor Biura Polityki Zdrowotnej.
Lekarze, którzy w tej chwili głodowali, poszli na zwolnienia, czyli już mamy mniejszą ilość personelu, a do tego przecież zaczynają się urlopy, także również ludzie biorą wolne i jadą na urlop. Sytuacja robi się niebezpieczna i trudna.
Niestety, może być jeszcze gorzej. Grafik ostrych dyżurów jest zagrożony strajkami. Dziś pacjenci mogą zgłaszać się tylko do czterech szpitali miejskich: Czerniakowskiego, Praskiego, na Solcu i Bielańskiego.
Z ośmiu dyżurujących szpitali tylko w dwóch, praskim i bielańskim, w tej chwili nie trwa akcja protestacyjna. Grafik ostrych dyżurów stoi pod wielkim znakiem zapytania. Lekarze będą protestowali aż do czasu podwyżek. Co będzie dalej? Nie wiadomo. Jedno jest pewne, że przez protest zaczynają cierpieć chorzy. Olimpia Tryzna, Telewizyjny Kurier Warszawski.